Pewnego upalnego letniego wieczoru Akiko postanawia wybrać się na spacer w świetle księżyca. Bardzo lubi noc. Nocą wszystko jest inne. Dźwięki, zapachy, kolory. Szukając ochłody, dziewczynka siada nad brzegiem jeziora. Jej myśli kołyszą się w takt śpiewu żab. Nagle słyszy szept. Dobry wieczór, to ja, Taki. To głos młodego chłopca. Akiko widziała go już kiedyś, ale myślała, że dawno wyjechał. Nie widuję cię już w miasteczku, mówi do niego. Od kiedy czarownica Sayoko rzuciła na mnie zaklęcie, nie mogę wychodzić w dzień. Słońce zmieni mnie w kamień. To gdzie teraz mieszkasz? W ciemnym lesie, chroniony przed światłem. Rozmawiali całą noc. Rankiem Taki podziękował Akiko i powrócił w głąb lasu. W drodze powrotnej Akiko przechodzi koło swojego przyjaciela starego drzewa. Wyglądasz na bardzo zatroskaną, dziewczynko. Co się stało? Akiko opowiada mu o swoim tajemniczym nocnym spotkaniu. Dlaczego nie pójdziesz do czarownicy? Proponuje drzewo i pokazuje, którędy dojść do siedziby Sayoko. Akiko staje naprzeciw starszej kobiety. Czarownica nie ma bardzo przerażającego wyglądu. Ha, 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 ha! Wcale nie rzuciłam na niego zaklęcia, zanosi się śmiechem Sayoko. Powiedziałam mu tak, żeby go przestraszyć, bo zrywał brzoskwinie z mojego ogrodu. Zdradzę ci sekret. Teraz tylko czyjaś miłość może pomóc Taki zapomnieć o strachu. Akiko wraca na brzeg lasu. Taki! Sayoko mówi, że nie masz się czego lękać. Dziękuję ci, ja jednak boję się bardzo, odpowiada, znikając w ciemności. Kiedy cię znowu zobaczę? Pyta dziewczynka, ale Taki nie odwraca się. Przez kilka nocy Akiko nie spotyka swojego nowego przyjaciela. Brakuje go jej, jego obraz chodzi za nią wszędzie. Tak mijają dni. Akiko wysyła zaprzyjaźnione ptaki, aby przekonały upartego chłopca.
Ale nie. Taki odmawia wyjścia z ciemnego lasu. Akiko idzie do swojego przyjaciela lisa. Czy możesz z nim porozmawiać? Mam mu do powiedzenia coś bardzo ważnego. I lis rusza do ciemnego lasu. Rankiem trzeciego dnia Taki pojawia się przed swoją przyjaciółką. Ja też mam ci coś ważnego do powiedzenia. Uśmiecha się w promieniach słońca, tak jak Akiko.